Popatrzcie, ten sam, ale jednak trochę bardziej łysy Karol. Dzień dobry, kochani! Witajcie w następnym odcinku o montażu klimatyzacji. I dzisiaj klimatyzator, który rzadko gości na kanale i z montażu tego klimatyzatora nie było jeszcze żadnego odcinka. Jaki to klimatyzator? Od tylca niezbyt wiele, że tak powiem, to Wam powie. Ostatnio kręciliśmy na temat klimatyzatora z Panasonica, a jakże koszulka dzisiaj, że tak powiem, pod kolor i z dobrym logo. Ostatnio kręciliśmy z jakiegoś podstawowego tam klimatyzatora PZ, KZ, czy jak mu się tam UZ, UZ chyba to był. A dzisiaj mamy oznaczenie takie, jak tutaj macie, czyli Panasonic ETHEREA. Jeżeli chodzi o to urządzenie, zaraz Wam obrócę. Dzisiaj film trochę taki od niechcenia. Nie będzie może dużo, tak jak ostatnio było, głupkowatości, ale pokażę Wam, jak ten klimatyzator wygląda, jak się prezentuje, co my tutaj, że tak powiem, w tym klimatyzatorze mamy. Może będzie nawet krótki wywiad z klientem. Będzie czy nie będzie? Bo ja mam teraz pytanie, bo montujemy ten klimatyzator. Dlaczego montujemy klimatyzator marki Panasonic, a nie montujemy marki na przykład Haier, Rotense i tak dalej, czyli to, co najczęściej mamy na kanale. Jaka tutaj była historia, bo tutaj coś było wcześniej ustalane z Rafałem.
No ja najpierw chciałem Mitsubishi, ale ponieważ panowie nie mają na to autoryzacji, wobec tego jeden z panów polecił mi o takich samych parametrach klimatyzator Panasonica, tą ETHEREA. I mi chodziło o głośność wewnętrznej jednotki i o sprawność, tą najwyższą sprawność z trzema plusami klimatyzatora.
Czyli to rozumiem, że to było najważniejsze, żeby klimatyzator był cichy i żeby w tym trybie cichym miał 19 dB, tak?
Sprawny.
I to było to porównywalne
To była ta najniższa, w tym najniższym trybie, nie? Bo to,
z jakimś tam modelem Mitsubishi, tak?
no to był taki dość wysoki model Mitsubishi, który miał te same parametry. A był zresztą, nawiasem mówiąc, droższy.
Okej, i klasa efektywności energetycznej. Czy tutaj chodzi o to, żeby, nie wiem, że ten klimatyzator ma być jakoś wykorzystywany do grzania, czy coś takiego, czy nie? Czy po prostu miał mieć tą klasę efektywności energetycznej?
Znaczy w zimie wyobrażam sobie, że będzie to po prostu dogrzewanie, bo my dość często wyjeżdżamy. Jeżeli wracamy, a jest ustawione na 16 stopni ogrzewanie w mieszkaniu, no to chcemy sobie dogrzać po prostu w miarę szybko jeden pokój.
To o tym jeszcze będziemy musieli porozmawiać tutaj.
<laughs>
Dlaczego? Dlatego, że kochani, popatrzcie, tu będzie zamontowany klimatyzator, a jesteśmy gdzie? Na balkonie, więc o tym trzeba będzie jeszcze podyskutować, czy to się da, czy to się nie da i na co trzeba się, że tak powiem, przygotować. Dziękujemy w takim bądź razie za krótki wywiad. A jeszcze, co tu było przedtem?
Jaki był klimatyzator? Bo miał pan jakiś klimatyzator przedtem.
Wewnętrzny Electroluxa, z tym, że on strasznie hałasuje, on ma chyba 60 decybeli.
Wewnętrzny mówimy o klimatyzatorze przenośnym, świńska rura tak zwana, tak?
Rura do komina.
Rura do komina. I dlaczego zdecydował się, przecież miał pan klimatyzator przenośny, po co montować taki klimatyzator? Przecież tamten już był.
Tak, ale w praktyce okazało się, że to mniej więcej tylko 2 stopnie w dół się dało obniżyć temperaturę w pokoju. W czasie tych upałów ostatnich.
A zapach ładny? Plastiku?
Wie pan co, szczerze, ja nie mam węchu.
<laughs>
<laughs>
A, to trafiliśmy niestety na złego klienta do takiego.
Ale hałas mi przeszkadzał i po prostu... No i ta efektywność, no nie może być wyższa zresztą, nie? Na
Niestety nie może być i serio, te klimatyzatory grzeją, chłodzą, może też grzeją, w zależności jaki model, wokół siebie, ale na dalszą odległość już nie. Czemu? Bo niestety do pomieszczenia zassane jest wszystkimi nieszczelnościami ciepłe powietrze na zewnątrz, inne funkcjonowanie. Dobra, co wam chciałem jeszcze pokazać tak na szybkości, bo dzisiaj nie będziemy się rozwlekać. Budynek, w którym się znajdujemy, jest to budynek stary, z którego roku?
36.
36, budynek wybudowany z cegły. Gdzieś tutaj powinny iść przewody od centralnego ogrzewania, więc trzeba będzie ze szczególną starannością się przewiercać. Budynek z cegły, będziemy wiercić się normalnie dużą makitą, tak, wiertłem przebiciowym. Zawiesimy sobie tutaj jednostkę wewnętrzną tak, żeby mniej więcej licowała się z górą z krawędzią tutaj okna. Pomieszczenia, stare pomieszczenia wysokie, mamy tu ponad chyba 3 metry równo 3 metry wysokości, więc też klimatyzatora nie montujemy na samej górze.
Równo 3 metry.
Dlaczego? Ponieważ jest standard, czyli są pozaokrąglane tutaj powyoblane ranty, nie mamy takiego odcięcia ściany od sufitu, więc byłoby ciężko. Zjeżdżam troszeczkę niżej, nie będzie ten klimatyzator dalej urywał głowy. To, że ma tą przestrzeń nad sobą powiedzmy 30-40 cm w niczym nie będzie przeszkadzało, a będzie sobie wiał w tym kierunku, w którym generalnie nikt tutaj nie będzie siedział i dalej nie będzie urywał głowy. Jeszcze zobaczymy, potem otworzymy klapki, jak tutaj jest rozwiązany system dystrybucji powietrza, czy on może wiać na równo, czy on może wiać do góry, ale to się okaże. I przechodzimy sobie na zewnątrz. Zasilanie będziemy brali tutaj z gniazdka, nie będziemy się podłączać pod puszkę, bo pierwszy pomysł klienta był, żeby podłączyć się pod puszkę, ale nie ma wtedy możliwości. Poczekaj, Szymon. Nie ma wtedy możliwości, żeby odłączyć ten klimatyzator na wypadek burzy, więc podłączam się do gniazdka, wyryjemy tutaj troszeczkę ściany, chociaż mogą odpadać naprawdę niezłe dżysty, bo tynk miejscami jest pusty. Przewiercamy się na zewnątrz i na zewnątrz pójdziemy do góry, tak jak idą skropliny, jak będą szły skropliny, skropliny będą szły z jednostki wewnętrznej do wiaderka i tak pójdziemy sobie też zasilaniem do agregatu. Agregat będzie powieszony.
Wie pan co,
W tym miejscu na ścianie. I zalecenie klienta było takie, żeby możliwie przesunąć go najbardziej w prawą stronę, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, kochani, teraz tak lecąc całkiem na szybko od tylca, co my tutaj mamy? Blacha bardzo podobna, którą pokazywaliśmy Wam poprzednio. Sztywność za sztywność odpowiada tutaj Adrianek, mówi, że naprawdę no jest to blacha, która jest nieugięta w swojej postawie i dobrze trzyma się na niej klimatyzator do ściany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po montażu tego klimatyzatora. Od tyłu wygląda jak ten podstawowy model, który pokazywaliśmy Wam ostatnio, czyli znowu mamy podpórkę zlokalizowaną tutaj z samego skraja. Uważam, że nie jest to najgorszy pomysł, ale lepiej by było, jeżeli ta podpórka byłaby tutaj rozkładana coś jak w hajerku, rozkładana bliżej środka tego klimatyzatora. Jeżeli chodzi o osłonę przewodów, myślę, że będzie się to w miarę dobrze układać. Lepiej jakby była ta osłona perforowana, taka, ona lepiej się wtedy układa, lepiej nachodzi na siebie. Przewody 1/4 i 3/8 cala, ponieważ mamy tutaj do czynienia z klimatyzatorem 3,5 cala, 3,5 kW. Jeżeli chodzi o odprowadzenie skroplin, to mamy tutaj taki oto standardowy peszelek, czyli możemy tutaj podjechać peszlem do klimatyzacji, możemy to rozkielichować w środek, wjechać peksem 16, nie będzie z tym problemu. Możemy też zastosować system klejony Nipko i jeżeli chodzi odnośnie podłączenia, to popatrzcie, mamy tutaj obustronne podłączenie z prawej i z lewej strony, jeżeli chodzi o odprowadzenie skroplin. Od tyłu już tyle z rzeczy. Jeszcze mamy, jeżeli chodzi odnośnie obudowy tego klimatyzatora, powinno być tak, że podobnie jak w przypadku tego tańszego odpowiednika, mamy tutaj z przodu po otwarciu panelu dekoracyjnego śrubeczki, które są oznaczone i ta przednia maskownica powinna nam zejść. Jak to będzie w przypadku tego klimatyzatora? Chyba jednak troszeczkę inaczej, bo widzę, że tutaj jeszcze na dole są śrubeczki, więc tych śrubek wydaje się, że jest trochę więcej. Zobaczymy, czy do montażu schodzi nam ta cała obudowa i mamy więcej miejsca. Jeżeli chodzi o filterki, standardowe filtry w miarę gęste, pod spodem wymiennik pokryty jakąś przeźroczystą żywicą. Nie jest to Goldfin, nie jest to Bluefin, ponieważ nie świeci nam się na złoto ani na niebiesko ten klimatyzator. Co tutaj mamy? Nano EX czy Nano X, jakoś tak ta technologia się nazywa. Bardzo fajną mają prezentację z taką skaczącą na dingsie, takim ładnym prezentacji, jak ten system kropelkujący, wytwarzający jony działa. <laughs> Polecam zobaczyć. Link macie tutaj na górze. No i co? Pewnie diodowy wyświetlacz, który jest schowany tutaj pod tym białym tworzywem. I tyle, jeżeli chodzi o ten klimatyzator, bo żaluzji nie jesteśmy w stanie tak prosto otworzyć, jak to w większości klimatyzatorów. Ciekawe, jak to zrobić, żeby się dostać do tych śrubeczek. Dobra, kochani, ściągnęliśmy sobie obudowę. Tutaj macie zaczepy, tak jak było w zaczepy, przesuwki takie, widzicie, otwarte, zamknięte. Przesuwacie to w pozycję otwarte. Jeżeli chodzi odnośnie tych śrubek, to te, które wskazane są strzałkami i macie możliwość zdemontowania obudowy. I ogólnie w tym klimatyzatorze jest troszeczkę inaczej, ponieważ odkręcacie te śrubki, odtykacie od góry te, przesuwacie te zatrzaski górne. Bez problemu ta obudowa w szybki sposób, nie wiem, minutę i schodzi. I jeszcze tutaj na dole można nawet to zrobić bez odchylania żaluzji. Żaluzje odchylają się, ale z dość dużym oporem. Bez odchylania żaluzji można odkręcić, otworzyć zatyczki na dole i odkręcić te trzy śrubki. I tutaj podobnie jak na przykład we Flexisie mamy osobno zrobiony po prostu ten panel dolny, który jest osobno wyciągalny, niezależny od tej obudowy, to znaczy siedzi w tej obudowie tej głównej, tak, ale jest on osobnym elementem, który najpierw musimy odkręcić i zdemontować, żeby zdemontować całą tą obudowę. I tak generalnie prezentuje się urządzenie po ściągnięciu wszystkich osłon. Czy to jest ułatwienie w montażu? Tak, jest to ułatwienie w montażu. Mamy tutaj lepsze dojście, jeżeli chodzi odnośnie skręcania kielichów, czy wszystkich operacji, które tutaj mamy, przeciągania jakichś przewodów i tak dalej. Będzie to na pewno łatwiejsze. Nie ubrudzimy, nie uszkodzimy też tej obudowy zewnętrznej, którą widzi klient, więc plus za to. Jeżeli chodzi o zasilanie, jeżeli chodzi o komunikację, to wygląda to tak, jak tutaj widzicie. Czyli osobno doprowadzamy zasilanie i jest ono doprowadzone do jednostki wewnętrznej i to zasilanie prowadzimy do jednostki zewnętrznej. Oczywiście zobaczcie sobie do instrukcji obsługi, ale należy pamiętać o tym, że jeżeli zasilamy jednostkę wewnętrzną i idzie to potem do agregatu, to ten kabel łączący nie może być zbyt cienki. Nie może być to 4 razy 0,75 czy tam 5 razy 0,75, w tym przypadku 4 razy. Tylko musi być to kabel przynajmniej półtorówka lub grubszy, po to, żeby on się Wam nie swajczył, ponieważ całe obciążenie będzie szło z jednostki wewnętrznej do jednostki zewnętrznej. Nie wiem, czemu w ogóle tak Japończyki robią, że zasilanie dalej jest do jednostki wewnętrznej, bo w Panasonicu tak jest, nie wiem, czy w Mitsubishi też tak nie jest.
Dla mnie głównie pobiera nam energię agregat, więc zasilanie powinno być właśnie do agregatu, bo tam jest najwięcej energii potrzebne. Dobra, tyle jeżeli chodzi o konstrukcję tego urządzenia. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Czy tutaj mamy jakąś specjalistyczną konstrukcję? Tak, trzyrzędowy w sumie nawet tutaj wymiennik, jak widać, i tam dość skomplikowany kształt. Więc myślę, że powierzchnia wymiennika jest tutaj duża po to, żeby właśnie ten klimatyzator mógł mieć odpowiednią klasę efektywności energetycznej. A jak on będzie głośny i tak dalej, to zobaczymy sobie, jak on się spisuje w takich odczuciach dla użytkownika. Zobaczymy, jak ten klimatyzator dopiero uruchomimy. Kochani, teraz są kluczowe decyzje, ponieważ tutaj różne rozważania były. Tu jest nowa instalacja dociągnięta do tego gniazdka i klient chce, żebyśmy z tego gniazdka się zasilili. Klient też chce, żeby kabel wpuścić w ścianę. Niestety tynk, jaki tutaj jest, jest niestety stary. Jest tak, że miejscami jest czuć, że on pracuje. Jak widzicie, Szymon tutaj przed wierceniem ponacinał ścianę, tak żeby się nic nie obłupało. Niestety troszeczkę się obłupało, ale klient co chce? Właśnie, żeby wpuścić. Więc teraz tutaj są jakieś rurki miedziane, więc ten kawałek na pewno wykuję ręcznie, tak. Będzie tutaj pewnie tak, ja myślę, że spokojnie do 10-20 cm nawet mogą placki odpadać. Potem polecimy sobie kątóweczką tutaj, zjedziemy sobie w dół, tak żeby w tym miejscu wystawał tylko takie mała, mała, mała pętelka do gniazdka, więc jeszcze lećmy, pokażmy Wam Szymona, bo on pracuje w znoju. Tak wygląda agregat do tego klimatyzatora, standardowo jak każdy Panasonic. Popatrzcie, wiszą już sobie ładnie nóżki. Czy ty, Szymon, jesteś zadowolony?
Oczywiście, że tak.
Jak bardzo?
Bardzo, bardzo.
No to dobrze. Grunt, że jesteś prawdziwym fachowcem, bo dymi się spod nosa.
Bardziej niż Tak.
I pracujemy. Ciekawe, jakie będzie powodzenie. Szymon mówi, że mamy multitoola profesjonalnej firmy Parkside. I teraz wszystko tym multitoolem będzie wycinał, żeby zrobić jak najmniejsze szkody. Zobaczymy, czy te rurki w ogóle do nich się dokopiemy i czy tutaj idą. I generalnie po drodze nie powinno już być żadnych tutaj kabli. A czy nie będzie, tego dowiem się w następnym odcinku. Kochani, to jest koniec naszej telenoweli, ale jeszcze pilot w dłoń i pokażę Wam oczywiście, jak to wszystko wyszło. Bo wyszło nawet schludnie, powiem szczerze. Myślałem, że będzie większa rozpierducha. Ogólnie, najpierw zacznijmy sobie od tego, jak wyszło, a potem pokażę Wam, jak wygląda pilot, jakie mamy na nim przyciski, jakie mamy funkcje w tym klimatyzatorze, no i jak głośna jest ta bestia. Jeżeli chodzi o to, jak ten klimatyzator przylega do ściany, można powiedzieć, że przylega dobrze. W tamtym miejscu schodzi się na zero, tutaj troszeczkę się rozchodzi. Mogę powiedzieć, że raczej jest to spowodowane tym, że mamy tutaj ścianę, która jest nierówna.
Raczej powinno być tak, że w tamtym miejscu mamy szparę, bo ciężej jest, tam w tamtą stronę idą przewody, sprężynują i może trochę odginać klimatyzator, a tam się ładnie schodzi na zero. Tutaj na górze praktycznie przylega klimatyzator do ściany. No i generalnie, jeżeli chodzi o odnośnie tego, jak wisi na ścianie, prezentuje się on naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi odnośnie kabelka, który tutaj mamy, wyszło to całkiem nieźle. Tym multitoolem powalczył trochę Szymon. Udało mu się natrafić na dwa przewody tutaj w ścianie, których nie uszkodził. Jeżeli zrobilibyśmy to bruzdownicą, zrobilibyśmy to na przykład kątówką, to no, byłoby po tych kablach. Są one tak na sztukę przymocowane, ponieważ nie będziemy tutaj robić prac wykończeniowych i na takie rzeczy, że tak powiem, nigdy się nie umawiamy z klientami, więc klient akurat jest na etapie remontu i ma pana, który jest w stanie to zagipsować, zamalować i tak dalej. Podłączenie bezpośrednio do gniazdka. Przenosimy się na zewnątrz, bo mam agregat, którego pozbawiłem tej kratki. Powiem szczerze, nie wiem, po co pana coś takiego dokłada. Ta kratka wygięta jest w pałąk, ta kratka w ogóle była wyciągnięta z jednego uchwytu i ona ładnie nam brzęczała. Trochę zmiany się tutaj pojawiły względem tego, co miało być, bo na początku było powiedziane, że powiedzmy mamy gromadzoną wodę tutaj w wiaderku, potem klient stwierdził, że puścimy peksa do samego dołu, ale w międzyczasie nie usłyszał tego Szymon i Szymon uciął tego peksa. Jest on tak na sztukę, że tak powiem, teraz przypięty, ponieważ klient jeszcze tutaj będzie odprowadzenie robił rurką sztywną, rurką PCV, Nipco, czy zwał jak chciał, półcalową taką, i zrobi do samego dołu odprowadzenie wody. Ta rurka, która jest tutaj obecnie, PEX, jest ona przyczepiona w wielu miejscach po to, żeby nie było możliwości takiej, że klient ją na przykład, nie wiem, gdzieś przyciśnie i omyłkowo będzie pod górkę i będzie nam leciała woda z klimatyzatora, bo ona musi być cały czas ze spadem. Na tej przestrzeni nie jest to problemem, ale w tej przestrzeni już może tutaj być różnie. Na chwilę obecną jest ze spadem, nie wiem, czy to widać. Myślę, że to widać, że jest ładnie ze spadem. Za klimatyzatorem wygląda to tak, czyli konstrukcja, wspornik tak, przypięte do niego przewody, przypięte z tej strony z kropliny. Tutaj schodzą się do klimatyzatora. No i generalnie przewodów nie widać, bo przeszły za klimatyzatorem. Jeszcze widzę, że muszę poodklejać, bo zapomniałem o taśmie. Teraz chwilę posłuchajmy sobie agregatu.
Sprężarka nie jest rozkręcona jakoś na maksa, chociaż włączyłem funkcję Powerful, ale też może nie ma takich, nie jest w środku maksymalnie ciepło, też na zewnątrz nie mamy maksymalnie ciepło, bo dzisiaj jest jak najbardziej pogoda na krótki rękawek, ale myślę, że w cieniu to będzie z około 25-26 stopni, więc tutaj, że tak powiem, klimatyzator nie walczy jakoś za bardzo. Teraz przenosimy się do środka. Co Wam muszę powiedzieć? Stojąc tutaj w odległości około 3 metry od klimatyzatora, mam nastawy takie zrobione, czyli maksymalna ta moc wentylatora, tryb powerful. Dobrze mówię? Dobrze mówię? Nie okłamuję Was. Mam żaluzje, bo żaluzje góra, dół i prawo, lewo sterowane są z pilota. Ustawione możliwie najwyżej. No i generalnie teraz klimatyzator, jeżeli stanę sobie te 3 metry od niego, a jest zawieszony powiedzmy tak jakbyśmy go w pomieszczeniu 2,60 zawiesili pod samym sufitem, to tutaj na odległości 3 metrów czuję po głowie delikatnie, że coś mnie smyra. Ale jednak większość tutaj powietrza rozbija się o ścianę, która jest naprzeciwko, więc ten klimatyzator dość wysoko wieje. Nie jest to tak, że on wieje płasko, nie jest to tak, że on jest w stanie wiać nam po suficie. Efekt kloandy, czy jak tam to się kloaki nazywa, ale generalnie nie jest źle, że nie wiem, wylatuje z niego powietrze tak od razu w dół. Jeżeli chodzi o jakieś featuresy jeszcze, które się skrywały przed załączeniem tego klimatyzatora, powiem szczerze, nie widać nic tego, nic tutaj. Po złożeniu tak się składa, po założeniu, po uruchomieniu już finalnie tak się składa obudowa. Powiem szczerze, troszeczkę lepiej niż w tym modelu podstawowym. Ta maskownica przednia zgrywa się z maskownicą dolną. Pilot od klimatyzatora w wersji podstawowej wygląda tak, ma mało przycisków, ma załącz, wyłącz, temperatura góra, dół, włączenie trybu tego Nano X czy Nano EX, czyli wytwarzania jonów ujemnych w specjalnej technologii w wodzie. Polecam naprawdę zobaczyć sobie, <laughs> jak to wygląda. Doskonały film Panasonic zrobił. Tryb Powerful, czyli jeżeli chcemy szybko schłodzić pomieszczenie. Otwieramy klapkę i mamy dodatkowe przyciski, czyli mamy odruszania, ustawienia żaluzji góra-dół, ustawienia żaluzji prawo-lewo. Mamy też tryb, przycisk do zmieniania trybów pracy, czyli grzanie, chłodzenie, wentylacja i osuszanie. Mamy fan speed, czyli przełączanie prędkości wentylatora i załączanie trybu quiet. No i pozostałe rzeczy, czyli tryb sleep, najcichszy klimatyzator, pewnie wtedy będzie tak, to raczej tutaj jest, ale zaraz to sprawdzimy. I wszystkie przyciski od timera, których nie będę Wam omawiał. Mamy dużą też taką tutaj plakietkę, o, przyklejoną. Dlaczego? Ponieważ ten klimatyzator jest standardowo wyposażony w opcję Wi-Fi. Teraz jesteśmy w trybie Powerful i może nie będzie nam za bardzo tutaj Szymon przeszkadzał. Lecimy sobie, że tak powiem, z prędkościami wentylatora. I widzę, że tak, pojedźmy sobie od trybu tego Quiet. Może bym zamknął chociażby balkon, byłoby seksowniej. Przymknąć. I w tym trybie z odległości 3 metrów można powiedzieć, że jest ten klimatyzator praktycznie niesłyszalny. Lecimy sobie dalej. Pierwszy bieg wentylatora. Już coś go słychać, ale czuć, że bardziej wieje. I tak mi się wydaje, że im bardziej idziemy w górę, tym bardziej słychać ten wentylator, ale bardziej słychać wentylator, no to jest normalne, tylko że bardziej wchodzi nam w taki no, charakterystyczny tembr tego klimatyzatora, taką no, swoją częstotliwość, że tak powiem, niesie. Jeżeli chodzi o te biegi średnie wentylatora, jeżeli chodzi o ten bieg najniższy, nie ma co się tu naprawdę przyczepić. Jeżeli chodzi o ten najgłośniejszy tryb, no to wygląda to tak. Jeszcze powerful, czyli szybkie chłodzenie, tak, czy tam szybkie ogrzewanie, maksymalna moc. Nie jest źle. Można powiedzieć, że klimatyzator generalnie jest w miarę cichym klimatyzatorem. Porównując go do klimatyzacji na przykład typu Flexis z Haierka, wygląda to bardzo podobnie. Serio, do niektórych rzeczy można się przyczepiać. Ja mogę się przyczepiać. Mnie bardziej pasuje tembr raczej tamtego wentylatora niż tego z Panasonica, ale to są już kwestie gustu. I to, kochani, jeżeli chodzi odnośnie tego klimatyzatora, wszystko tego montażu. Mam nadzieję, że troszeczkę z konstrukcji tego klimatyzatora, z samego montażu, jak on przylega i tak dalej, informacji Wam, klientom i też instalatorom coś się tutaj przyda. I co mogę powiedzieć? Dziękuję, dzień dobry, do zobaczenia w następnym odcinku wciągającym na temat klimatyzacji, pomp ciepła, serwisów czy czegokolwiek innego. Cześć!